Teraz skrajna bezczelność pary bankrutów. Ogłosili upadłość, na poczet długów przekazali swój dom. Za niemałe pieniądze kupiło go młode małżeństwo i od 2 lat nie może się wprowadzić, bo byli właściciele śmieją się wszystkim w twarz.
Pan Ryczek kupił dom razem z nami.
Ale państwo sami się zgłosili do syndyka.
Ja się nie skończyłem.
No proszę bardzo.
Pieniądze wpłacił na konto masy upadłościowej. To są nie już jego pieniądze. To są pieniądze sądu.
Ale jego dom jest. A państwo nie chcecie tego domu opuścić.
Proszę panią, jest ustawa covidowa i koniec.
To nasza próba rozmowy z poprzednim właścicielem tego domu w Sanoku, który uparcie mieszka w nim do dziś.
To jest okropne, co im się przydarzyło.
A tych ludzi pan kojarzy?
Kojarzę, tak.
A wcześniej
Nie zdawałem sobie sprawy, że ludzie są zdolni posunąć się do takich rzeczy.
Sprawa państwa Ryczków jest pierwszą sprawą, z którą mam do czynienia, tego typu sprawą. Doznałam szoku, tak naprawdę. Czytając wyrok, czytając akt notarialny, słuchając wypowiedzi pana Tomasza i pani Magdaleny, nie mogłam uwierzyć, że to się dzieje.
Ta zagmatwana historia, w której roi się od trudnych sformułowań prawnych, absurdów, ale przede wszystkim niesprawiedliwości, zaczęła się od marzeń. Tomasz i Magdalena Ryczkowie marzyli bowiem o własnym domu w urokliwym Sanoku. Małżonkowie w 2019 roku znaleźli ogłoszenie. Syndyk wystawił na sprzedaż budynek przejęty w wyniku tzw. upadłości konsumenckiej małżeństwa Janusza i Edyty H. Ryczków urzekło to miejsce. Zapłacili 500 000 złotych i stali się właścicielami wymarzonego domu z działką.
Przed zakupem przez nas tej nieruchomości my żeśmy byli u państwa i rozmawiali z panem Januszem i pan Janusz zarzekał się wtedy, że on tą nieruchomość opuści i się wyprowadzi, tylko jak znajdzie jakiś lokal, prawda, do wynajęcia. Wzięliśmy to za dobrą wiarę, no ale jak się okazało w dalszym toku tych całych wydarzeń, niestety nie było tak do końca.
Janusz H., czyli były właściciel domu, z lubością przy każdej okazji mówi o sobie posiadacz.
Proszę opuścić posesję.
Ale na jakiej podstawie mamy opuścić?
Ja jestem posiadaczem, proszę opuścić posesję. Bez mojej zgody pani...
Ten pan jest właścicielem tej posesji.
Byli właściciele nie zamierzają się wyprowadzić i zasłaniają się tak zwaną ustawą covidową. Zaczęła ona obowiązywać tuż po tym, gdy syndyk sprzedał ich 140-metrowy dom państwu Ryczkom, a ci do dziś, mimo że od 2 lat są właścicielami posesji, muszą wraz z 15-miesięczną córeczką żyć w wynajmowanym mieszkaniu.
Z perspektywy czasu po prostu ja myślę, że to od samego początku było ukartowane tak, żeby po prostu ktoś to kupił, a oni się nie wyprowadzą. Od każdego pisma jest odwołanie, każdy list jest odbierany w ostatnim możliwym terminie, na każde pismo jest odpowiedź w ostatnim możliwym terminie, czyli przeciąganie sprawy. No to nie świadczy o tym, że ci ludzie chcą w jakikolwiek sposób, nie wiem, no dogadać się, czy nawet rozwiązać ten spór.
Ryczkowie skierowali sprawę na drogę sądową.
Dokładnie mniej więcej po roku dostaliśmy wyrok z sądu drugiej instancji z Krosna. Wyrok jest dzisiaj prawomocny, jest u komornika. No ale od tego roku nie dzieje się nic.
Ustawa covidowa ma przede wszystkim ten wpływ na prawo własności, że wyłączyła możliwość prowadzenia postępowań egzekucyjnych związanych z eksmisją. Tym samym zaingerowała mocno w prawo właścicieli, stawiając wyżej prawa lokatorów, prawa najemców, prawa osób, które bezumownie korzystają z nieruchomości względem uprawnień właścicieli tych nieruchomości.
Próby odzyskania własnego domu do dziś są bezskuteczne. Co więcej, spowodowały, że to Ryczkowie musieli tłumaczyć się przed policją.
Niestety państwo, mimo że są, w mojej opinii, są dzikimi lokatorami, ponieważ nie mają żadnej absolutnej podstawy prawnej, żeby przebywać w tej nieruchomości, no złożyli wniosek na policję, że ich nękamy.
Zawiadomienie o uporczywym nękaniu Komenda Powiatowa Policji w Sanoku otrzymała 23 listopada bieżącego roku. W związku z tym zawiadomieniem Wydział Kryminalny prowadził postępowanie sprawdzające. To postępowanie zakończyło się wydaniem postanowienia o odmowie wszczęcia śledztwa.
Absurdalne donosy na policję najwyraźniej małżeństwu H weszły w krew, bo i w czasie obecności naszej ekipy przed domem Ryczków pojawił się patrol.
To jest wyrok też pierwszej i drugiej instancji z klauzurą wykonalności. Tak jest. Pan Janusz na pewno odebrał.
Ci państwo naruszają mir domowy, chodzą bez mojego zezwolenia na działkę.
To za chwileczkę, wie pan co, pan myli.
I to jest pan właściciel tutaj.
Ja jestem posiadaczem.
Ale to jest pan właściciel.
Policjanci na miejscu wylegitymowali uczestników tej interwencji. Zgłaszający został poinformowany o toku dalszego postępowania. Wstępne czynności kwalifikujemy jako bezpodstawne wezwanie policji.
Do widzenia.
Dziękuję.
Zgodnie z prawem nie może zrobić de facto nic, ponieważ zrobił już wszystko, co mógł. Uzyskał prawomocny tytuł wykonawczy, skierował sprawę na tok postępowania egzekucyjnego i w tej chwili tylko i wyłącznie komornik jest władny zaingerować.
Krótko mówiąc, buta i arogancja. Pan wprost przyznał, słyszałam na własne uszy, że korzysta, bo jest taka możliwość, więc korzysta z tej ustawy.
To szczęście z zakupu tego domu to już chyba dawno gdzieś tam prysnęło.
Przyznają Państwo, że krew się burzy na taką bezczelność. Oby jak najszybciej sprawiedliwości stało się zadość. A w piątek o